Hejka, hejka, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu, we vlogu poniedziałkowym. I dzisiaj jest ogromnie wielki dzień dla nas. Dzisiaj jest finał sprzedaży naszego najnowszego e-booka. Jutro już wraca do normalnej ceny, więc dzisiaj jest ostatni dzień sprzedaży, gdzie możecie go kupić w promocyjnej cenie i oszczędzać, bo jutro już będzie futro. W ogóle szał zaczął się już wczoraj. Dostaliśmy taką ilość zamówień, że zamiast spokojnej niedzieli wysyłaliśmy tylko Wam zamówienia, więc po prostu kosmiczna ilość zamówień. Bardzo, bardzo dziękujemy. Dostaliśmy też całą masę wiadomości z podsumowaniem, bo na przykład ktoś kupił w początkowej fazie jakby sprzedaży tego e-booka, że robicie go na bieżąco, że byliście mega ciekawi tych przepisów, że te przepisy sprawdzają się super, że od dwóch tygodni, bo tyle trwa nasze okno sprzedażowe tego e-booka, nie zrobiliście absolutnie nic innego oprócz przepisów naszej książki e, kucharskiej. To jest e-book, to jest P D F, także żeby komuś nie wprowadzać go w błąd i tak dalej, dostajecie go w formie takiej, że macie go zawsze na telefonie, zawsze przy sobie, możecie zrobić zakupy, będąc w sklepie, nie musicie pamiętać o liście zakupów, bo tylko otwieracie sobie tego e-booka, sprawdzacie, na co macie dzisiaj ochotę i robicie zakupy w sklepie. Także w ogóle rewelacja. Dzisiaj już rano zaczął, zaczął pikać telefon, że szalejecie, no bo to jest super. E-book jest w cenie osiemdziesiąt cztery zamiast sto dziewiętnaście złotych, więc jest to no trzydzieści pięć, prawie trzydzieści pięć złotych taniej. Więc y, naprawdę nie będzie lepszej okazji y, ku temu, aby kupić tego e-booka. Bardzo serdecznie Was zapraszamy. Co tam macie? Macie tam sto trzydzieści pięć stron, a w tych stu trzydziestu pięciu stronach zawiera się masa przepisów na słodko ciast, na śniadania i przekąski oraz na pełne obiady, nawet na kilka dni. Znajdziecie tam przepisy zero waste, gdzie używacie sto procent składników, robiąc na przykład zupę pomidorową. Tak, robicie zupę pomidorową ze mną w airfryerze. I nie tylko zupę pomidorową, robicie też na przykład zupę gulaszową, robicie całą karkówkę, robicie ciasta, robicie ciasteczka, robicie babeczki, muffinki, przekąski, słodkości, chrupiące ziemniaki, pyszne kurczaki i inne, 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 masa, cała, cała masa innych przepisów, w których, w których jesteście zakochani. I to jest dla mnie największa nagroda, że piszecie do mnie, że te przepisy naprawdę są pyszne. Posłuchajcie, ja ten e-book pisałam naprawdę z wielkim sercem i do każdego przepisu, który Wam daję, wkładam to moje serducho. E, także macie je jakby na talerzu i bardzo dziękuję za wspieranie mnie w ten sposób, bo Wasz każdy zakup to jest wsparcie mnie, mojej kreatywności, mojej twórczości, mojej takiej motywacji do tego wszystkiego, bo dzięki Wam mogę działać i strasznie się z tego cieszę i bardzo, bardzo Wam dziękuję i przesyłam mnóstwo buziaków każdej osobie, która, która kupiła jakikolwiek mój produkt, jakikolwiek e-book. Także bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję i wracając, macie tam też sześć działów takich wskazówek, jak działać z airfryerem, jak go używać po prostu, jak wykorzystać go w stu dziesięciu procentach i w końcu zacząć oszczędzać, bo przede wszystkim oszczędzać na tym, na jedzeniu, na energii, na czasie, na sprzątaniu, no to więc też na czasie, więc na wodzie, bo sprzątania jest po prostu mniej. W sklepie wydajecie mniej, bo kupujecie tylko to, co potrzebujecie, nie kupujecie, bo nie wiem, co będę miała ochotę zrobić albo co mi przyjdzie do głowy, kupujecie, potem wyrzucacie. Nie. Stop z tym. Stop z tym. Dlatego tworzę dla Was przepisy. Dlatego, żebyście wiedzieli, co zrobić na obiad, żebyście nie musieli się zastanawiać i tracić na to czasu, żebyście mieli wolny czas po pracy, że wkładacie to do tego airfryera, czy robicie cokolwiek z moich przepisów i nie musicie zaprzątać sobie tym głowy. Ja zrobiłam to za Was. Wy macie czas wolny. To jest taki y, dodatkowy gift ode mnie, po prostu, że wiecie, że będzie smacznie, wiecie, że będzie pysznie, wiecie, że będzie każdemu smakować, a Wy zyskujecie dodatkowy czas. Darmowy czas, <laughs> chciałam powiedzieć. No ale tak też mogę powiedzieć. Także bardzo serdecznie Was zapraszam, link macie w opisie, no i łapcie, bo dzisiaj tylko do godziny zero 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 zero, czyli do dwunastej. Ten e-book jest w tej cenie, później no niestety, no niestety, nie będzie, nie będzie, nie będzie, nie będzie. Idź, biegnij, biegnij do naszego sklepu, bo Ci wykupią. A teraz przechodzę do Was z tematem, który był poruszony w poprzednim vlogu, czyli sprzedaży Vinted. Słuchajcie, takie opowieści dziwnej treści się nam y, zrobią, ale też powiem Wam, co y, mamy w planach na najbliższy czas, więc y, trochę Was ze sobą zabiorę. Chcę Wam tutaj też ten vlog dzisiaj wrzucić. Natomiast jak powiedziałam A, to powiem i B. Powiem Wam, jak wyglądało moje, moje sprzedaże na Vinted, bo ostatnio to po prostu jest jakieś kombo. Dobrze, że dotarły te rzeczy, które, które miały dotrzeć, natomiast sytuacje, które ja mam z ludźmi, którzy kupują e, moje ubrania, które sprzedaję za jedną trzecią ceny, którą, którą e, za nie wydałam, e, czy tam połowę ceny, którą na nią wydałam. Ten Vinted to jest dla mnie czyszczenie szafy, a nie kwestia zarobkowa, nie? To bym chciała tutaj wyjaśnić. Ja nie jestem takim profilem, który, wiecie, ciśnie na to. Nie, nie, nie. E, natomiast wystawiłam buty, bo o te buty się cała sprawa obija. Wystawiłam buty. Buty, które kupiłam w tamtym roku, właściwie sandały. Zapłaciłam za nie koło trzech stów. Koło trzech stów. Wystawiłam te buty za osiemdziesiąt dziewięć ziko. osiemdziesiąt, czyli mniej niż jedna trzecia, jedna trzecia ceny wyjściowej. Buty ubrałam raz, ale po prostu robiłam taki przegląd szafy, no ubrałam je po prostu raz, bo nie do końca pasują do mojego stylu, podobały mi się w tamtym roku i te, jak mówię, no w tym roku już jakby nie bardzo mi korespondują z tym, co, co ubieram, więc stwierdziłam, że po co mają się kurzyć, po co mają niszczeć, po prostu je wystawiam. Wystawiłam te buty i dostaję, dostałam masę wiadomości o tych butach, było mnóstwo osób zainteresowanych tymi butami, w tym jedna pani. Jedna pani, która sobie upatrzyła te buty i je kupiła. No i powiecie, no to co z tego, że je kupiła? No to z tego, że ta pani o godzinie jedenastej w nocy, gdzie ja naprawdę nie mam je na mediach społecznościowych, nie mam je właściwie dla nikogo, bo już jestem sama dla siebie, sama dla męża.
E, pani o godzinie jedenastej w nocy zaczyna bombardować mnie pytaniami. Kupiła, że, i o, kupiła te buty i mówi, o, przepraszam bardzo, ja bym chciała, e, jaka jest wkładka wewnętrzna, bo ja kupiłam te buty, ale nie wiem, czy wkładka wewnętrzna będzie dobra. Bardzo proszę o wkładkę zewnętrzną, wewnętrzną i e, szerokość kostki. Ja mówię, że znaczy nie odpisałam jej na tą pierwszą wiadomość, za chwilę dostaję pikami znowu ten Vinted. E, bardzo proszę, przepraszam bardzo, ja już się pytałam, nie dostałam odpowiedzi, ja zakupiłam te buty, a pani mi nie, nie udziela odpowiedzi, jak to się traktuje klienta. Godzina w pół do dwunasta w nocy. dwudziesta trzecia trzydzieści. Nie odpisałam po prostu, bo się tak wnerwiłam, że już powiedziałam, że normalnie nie odpiszę, ze względu na to, że ktoś jest tak bezczelny, nie? Pani pisze jeszcze kolejne chyba z trzy wiadomości, zaczynają mnie wyzyw- wyzywać, jak to się traktuje klienta i tak dalej, i tak dalej. Na co ja tej pani odpisuję w końcu o godzinie pięć po dwunastej, bo mi pikał cały czas ten Vinted i ja jej mówię, że przepraszam bardzo, nie wiem po co, nie rozumiem po co pani kupowała buty i zajmowała kolejkę, bo ktoś inny by kupił te buty po prostu i tyle. Zajmowała kolejkę i nie jest pewna zakupu, no nie? I żałuję tylko, że jej nie, nie napisałam, że mamy godzinę dziesięć czy tam pięć po dwunastej, a pani bombarduje mnie wiadomościami, że mam biegać po metrówkę i mierzyć pani buty, które pani kupiła i nie wie, czy je chce, nie? Na co? Rano. Powiedziałam jej, że rano jej napiszę. Rano pierwsze co, jak się obudziłam, to poszłam zmierzyć wane buty. Zmierzyłam tą wkładkę. Wklejałam jej tą wkładkę. Wystawiałam je szybko, napisałam, że rozmiar to jest tam czterdzieści, ale wypada na trzydzieści dziewięć, bo po prostu jak ktoś ma typowe trzydzieści dziewięć, to będzie na niego ten but pasował, nie? Pani powiedziała, wielka szkoda, tak się nie traktuje klientów, ja, e, e, pasują mi te buty, ale jestem zmuszona odwołać tą transakcję, ponieważ pani nie rozumie mojego zakupu. Wtedy przestałam rozumieć to jeszcze bardziej, nie? Ona odwołała. Najgorsze jest to, że, że mnie zablokowała, nawet nie jestem w stanie jej odpisać, nie? Bo już mnie tam... Może dobrze, że mnie zablokowała. Wiecie, ja, ja mam cierpliwość bardzo dużą, ale ląd krótki, więc jak już odpalisz, to rany boskie, nie? Pamiętaj o tym. <laughs> A nigdy nie wiesz, kiedy odpalisz ten krótki ląd. To jest takie po prostu majtanie, majtanie zapałką przy całym pudle z fajerwerkami. Haha, no to tak wygląda właśnie Marta, nie? Jak ktoś mnie denerwuje, nie? Chodzi tak mi z tą koło nosa tą zapałką, a ja w końcu jak tam, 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 tam iskierka. Puch. No i najlepsze jest to, że straciłam wszystkie zainteresowane tymi butami klientki, bo dodałam je w dobrym momencie, że dużo osób siedziało na tym Vintedzie, no i dalej zostałam z tymi butami, nie? Pani nie kupiła, pani mi zablokowała, yy, poprzednich klientów straciłam zainteresowanych, wystawiłam te buty, no i jestem z butami, nie?
I pojawiła się kolejna klientka na te buty. No, te buty to są jakieś cho- cholera pechowe, nie? I pisze do mnie, że te buty wystawiłam za te osiemdziesiąt dziewięć albo dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, już nie pamiętam. W każdym razie wystawiłam te buty. Pani do mnie pisze i negocjuje cenę, daje mi za te buty sześćdziesiąt dziewięć złotych. Ja jej powiedziałam, że, że no nie i zniżyłam jej tam o dziesięć złotych te buty, no nie? Na co pani odpowiada mi, że odrzuca tą moją ofertę i pisze mi, że ona mi za nie zapłaci trzydzieści złotych. No to ja już stwierdziłam, nie, nie, no takie kombo to już nie dla mnie, nie? Pamiętajcie, ląd krótki. I ja, to ja w takim razie, dobrze, skoro tak negocjujemy, to ja jej tam podniosłam te buty z tamtych, z tej stówki na sto dwadzieścia, no nie? A ona mi pisze, że ona takie buty to sobie na Shein kupi za trzydzieści złotych. Ja mówię, no to sobie kupię na Shein. Chcę kupić markowe buty, porównuję mi do podróbki z Shein i jeszcze będzie mi się śmiała, nie? Tym razem stwierdziłam, bo coś tam odpisałam, właśnie, żeby sobie kupiła te buty na Shein i ją ja zablokowałam. Musiałam sobie to odbić, słuchajcie, musiałam sobie to odbić. Co odbiłam? Co, tak już drukowała tam, pff, ban, nie? Dobra, już wiem, już wiem, co poczuła tam ta baba poprzednia, która mnie zablokowała, że jej zakupu nie rozumiem. O Boże, matko jedna. Ja bym chciała poznać tą osobę, nie? Chciałabym zobaczyć, jak wygląda jej twarz, pisząc takie rzeczy. Skoro pani nie rozumie mojego zakupu, to ja jestem zmuszona odwołać, nie? Ja pierdzielę, nie? O Boże. Jestem strasznie ciekawa, jakie wy macie e, sytuacje na Vinted, bo, bo ja to ostatnio mam takie kombo. Sprzedawałam tackę ze świeczuszkami, takimi podgrzewaczami, wiecie, no takimi pokrowcami na te podgrzewacze, jak to się nazywa? No, świeczniki takie małe. No bo ja kupuję to do zdjęć. Po jakimś czasie te, to, to mi się nudzi, do zdjęć tych wszystkich e, potraw i tak dalej, jako tło i dodatek, wymieniam je sobie, no nie? Bo to też dla mnie jest takie odświeżające. Więc wystawiłam całą tackę właśnie z takimi małymi świecznikami, a ona była położona na komodzie, a obok stała lampa w tle, wyblurowana totalnie, no nie? I, i piszę w ofercie, że w ofercie tam było chyba tych pięć tych świeczników i ta tacka, no nie? I wypisuję stan każdego tych świecznika i tej tacki i wszystko. A pani mówi, i wystawiłam to chyba za, nie wiem, albo dwadzieścia dziewięć złotych, albo dziewiętnaście złotych. Pani mi pisze, że ona kupi to w tej cenie, ale z tą lampą, która jest z tyłu. Ta wyblurowana lampa, za którą zapłaciłam, nie wiem, chyba sto sześćdziesiąt złotych, czyli no nie wiem, nieważne ile zapłaciłam, no ale lampę, ona kupi te świeczniki, jak ja jej dam lampę jeszcze. I może nerkę, nerkę też? Nie. Ja mówię, Jezus Maria. W kolejnym zdjęciu był gramofon, no nie? I ja mówię, że, że lampa nie wchodzi w ofertę, wszystko co jest w ofercie Jest wypisane. Ja nawet, ja, ja słuchajcie, zgłupiałam, nie? Ja czasami nie wiem, co tym ludziom odpisywać. A ona pisze, że widzi tam gramofon na tym zdjęciu i ona by ten gramofon kupiła. Ja mówię, że gramofon nie jest na sprzedaż, a ona, że gramofon ona by dokupiła. To ona, ja mówię, że nie jest na sprzedaż. Zarówno lampa, jak i gramofon nie są na sprzedaż. A ona, skoro tak pani traktuje klientów, to ja dziękuję. No, no nic, no, chałupę rozdać, żeby świeczniki sprzedać. Tak, tak. A może zasłony te, albo e, komodę w ogóle. Co sobie będziemy żałować? Pani komodę weźmie, na której są te świeczniki, nie? Ja to od razu z komodą sprzedaję. I jeszcze pani ją dowiozę przypadkiem, żeby pani za przesyłkę nie zapłaciła. Boże, Boże, Boże. Albo dostaję takie notorycznie pytania, nie? Na przykład sprzedawałam buty, a ktoś mi pisze, gdzie ja pedikir robię, wiesz, bo, bo stopy są, no nie? Oprócz te, już pomijając fakt, jakie wiadomości dostaję odnośnie zdjęć tych stóp, żeby są różni ludzie z tymi swoimi dewiacjami, jak to się mówi, to, to już o tym nie będę mówiła. Natomiast ostatnio dodałam rolkę, tak schodząc z Vinted, dodałam rolkę Dam ją grr.
Damian grr, okej, grr, okej, Damian tuk tak tak tuk tuk tak, grr, okej, Damian.
No, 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 może widzieliście tą rolkę. Rolka ma już prawie trzy miliony wyświetleń. Poszła w jakiś międzynarodowy nurt. Masa ludzi y, mnie zaobserwowała, bo tam było chyba jakieś trzy tysiące nowych obserwatorów. Natomiast to nie są obserwatorzy z Polski. Piszą do mnie ludzie tam z Ameryki, z, z, tam, z, z Turcji, z, ten... Mam te wiadomości poskrinowane, bo ktoś mi powie, kurwa, masz tur- tureckich tych, nie? Laska mi na przykład z Turcji pisze po tym swoim turecku, tłumaczyłam sobie to, że szkoda, że ja nie mówię chociaż po angielsku, bo łatwiej by się jej mnie oglądało, nie musiałaby tego wszystkiego tłumaczyć na przykład, no nie? I, i wiecie, wow, no nie, takiej rolki jeszcze nie miałam, żeby ona poszła tak na cały świat, że Martę w Ameryce oglądają, nie? I do, aha, ale do czego zmierzałam? Do tego, że piszą do mnie faceci z zagranicy, cholera wie gdzie mieszkają, cholera wie kim są, cholera wie co robią, czy mają żony, dzieci. Piszą do mnie takie rzeczy, słuchajcie, że mnie się to w głowie nie mieści. Ja nie wiem, czy mogę to przytaczać tutaj ze względu na, na, na YouTube'a. Postaram się jakoś tak, żeby mnie nie zbanowali za, za oferty, które ja otrzymuję. Nie, nie wiedziałam, że, że faceci mogą się tak oferować, natomiast mówią, że będą jakby posłuszni mi, nie? A ja jestem jebnięta, nie? Bo nie wiem, może jakaś laska by na to poleciała, bo tam obiecują różne rzeczy, nie? Cuda na kiju, pieniądze, diamenty. Słuchajcie, ja dodałam jedną rolkę, ja będę miała pieniądze i diamenty, nie? Wszędzie, w, w każdym, ja bym mogła teraz mieć, wiecie, faceta w każdym, no, tak, tak, diamenty. Złoto, tombak, nie? Ale złoto, złoto, no nie? A ja jestem taka, ten, że ja mojemu mężowi pokazuję te, te wiadomości. Mój mąż tam mówi, że, że o, była taka laska, która też takie oferty dostała i ona napisała do, do jego żony i tak dalej. Ja mówię, ty, Ja bym tam nie pisała do żony, mamy do obsadzenia ogród, myślisz, że on by tam przyleciał z tej tam Norwegii, nie? I tutaj by nam pokosił, skoro już takie oferty daje? A ja zamiast, wiecie, jakoś denerwować się, czy cokolwiek, nie wiem, pisać do jego żony, się zastanawiam, czy, czy on faktycznie by zrealizował tą swoją obietnicę, bo ja tu mam dużo roboty i mój mo- odciążyłabym mego męża. Jestem jebnięta, nie wiem. Dostajecie takie, takie propozycje, bo ja dostaję teraz akurat po tej roli to dostaję tego bardzo dużo. Natomiast to takimi falami przychodzi, już pomijając fakt wychodzenia cały czas z tych jakichś durnych grup, które zapraszają cię nie wiadomo dlaczego. Cenzura, powiem. To, to nie, nie rozumiem tego, natomiast no grubo jest, grubo się sieje, powiem wam, w tym moim D M-ie. Wiki wiki, nie? Był jakiś koleś, który tam tańczy jakoś, wiesz, to takie jakieś coś tam robi. Był nawet gościu, który miał chyba trzydzieści tysięcy obserwujących i do mnie pisał i, i, i coś tam. No dużo tego było, słuchajcie, dużo tego było. Ja może to zbiorę kiedyś i zrobię o tym opowieści dziwnej treści, bo nadałoby się, nie? No jajca, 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 dobra. Ale co będziemy robić dzisiaj? Bo takie, taka pogadanka mi wyszła, ale wy lubicie też takie pogadanki sobie posłuchać. Stwierdziliśmy, że ostatni czas był dla nas naprawdę e, pracowity. Zajebisty, ale pracowity i Mikołaj co jakiś czas mówi, że na wakacje by pojechał, na plażę i tak dalej. I stwierdziliśmy, że to byłby super pomysł. Chcieliśmy lecieć na wakacje, ale ja, widzicie, aktualnie nie mam samoopalacza ani krzty na sobie, bo dostałam, e, rozwaliłam sobie barierę hydrolipidową w ogóle. E, no ale o tym to co innego. Ja mówię, nic nie dzieje się bez przyczyny, bo akurat byłam w trakcie pisania książki i sobie zrobiłam taki test. I teraz z tym walczę z sukcesem, bardzo dużym sukcesem, bo jakbyście zobaczyli moją skórę sprzed y, dni czterech, to była katastrofa. Wiem wszystko, co zrobiłam źle, ale ogarnęłam to dopiero po czasie, no nie? Ale to Wam wszystko o tym powiem, jak już sobie całą sytuację ujarzmię, natomiast wydaje mi się, że już jutro będę mogła nałożyć ten samoopalacz, już będzie ok. Nie wiem, jak ja zeszłam z wakacji do samoopalacza, ale dobra. Mikołaj mm, mówi, że on by cały czas pojechał na wakacje, nie? I na wakacje, i na plażę, i na plażę samolotem polecimy. No i chcieliśmy zarezerwować sobie, zabukować sobie jakiś lot, jakieś wakacje, ale potem, a już wiem, jak doszłam do tego samoopalacza. Ja jestem blada jak ściana, ja się nie opalam, ja się nie nadaję w ogóle do upałów, a teraz jest największe upały ever. I myślimy o jakimś tam tych powakacyjnych miesiącach, gdy się trochę zluzuje też z ilością ludzi po, po tych wszystkich kurortach. Możecie napisać, gdzie byliście, albo będziecie, e, albo byliście w tamtym roku i polecacie na przykład jakiś tam, myśleliśmy o jakiejś tam Hiszpanii, Cypr, Teneryfa, może coś takiego, może w tamtą stronę tym razem, bo chciałabym gdzieś indziej.
Yy, I, i zobaczymy. Także będę wdzięczna za Wasze jakieś polecajki miejsc. To będzie bardzo, bardzo, bardzo miłe. A tymczasem ja się dzisiaj muszę spakować, dokończyć całą ostatni dzień sprzedażowy, spakować nas wszystkich na wakacje, bo jedziemy w ogóle z Dalią. Alita zostaje, bo, bo takie duże psy ciężko jest zabrać w ogóle. Bierzemy rowery i bierzemy Dalenię. Zastanawiałam się nad koszykiem takim, wiecie, żeby Dalia mogła z nami jechać na rowerze, ale nie wiem, czy to nie byłby dla niej jakiś tam stres. Zobaczę jeszcze, może zamówię sobie ten, ten koszyk tam do paczkomatu. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie. No, mamy transporter, wszystko jest przygotowane, pożyczyliśmy go od rodziców Krzysia. Więc pojedziemy, pojedziemy, mam nadzieję, że będzie fajnie i Dalia też prze, przebrnie to przez tą trasę spoko, no bo mimo wszystko tam sześć godzin mamy na to morze, będzie pewnie jakieś osiem. Tyle w ramach tego przydługiego wstępu. Jak już siedzę, to Wam powiem, nad czym będę pracować, gdy wrócę z wakacji. Jestem rąbnięta. Jestem rąbnięta, ale ja chyba już jestem pracocholiczką trochę, bo jak mam siedzieć, to ja nie wiem, co mam ze sobą zrobić, nie? To mam wrażenie, że czasem fajnie jest posiedzieć i tak chcę się trochę wyluzować na tych wakacjach. Natomiast już wymyśliłam kolejny, kolejne dwa e-booki. Jednego jestem już w trakcie, właśnie o tym pielęgnacji skóry, glow upie i tak dalej. To jest pierwszy e-book, który, który robię, ale będzie wydany jako drugi, ponieważ tam mam bardzo dużo pracy, zdjęć, jakby też chcę zakra- zakroić o e, cały nasz cykl kobiecy i tak dalej, i tak dalej, żeby Wam pokazać, jak to się wszystko zmienia, bo to Wam pomoże. Gdy sobie uzmysłowicie niektóre rzeczy, to zejdzie z Was troszeczkę ciśnienie. A drugi to chcę zrobić taki tygodniowy, tygodniowe wyzwanie, które będziecie mogli, mogły robić na przykład przez dwa tygodnie, przepisów na redukcję, taką mocną redukcję. Też poprę Wam to moimi zdjęciami, bo stwierdziłam, że dobra, dobra, koniec tego pitu pitu, zrobię taką, wiecie, hard redukcję, bo ja wiem, że niektórzy tego potrzebują, chcą takiego, wszystko zdrowo, przede wszystkim wszystko zdrowio, zdrowo, natomiast żeby był to taki okres bardzo motywacyjny, no nie? A potem wyjście z tej redukcji też, żeby było dla Was bez efektu jojo, bo gdy trzymacie się na poście, no to tego efektu jojo nie ma. Bo ktoś tam mi kiedyś powiedział, ja jestem prawie dwa lata już na tym poście przerywanym i jakby efektu jojo nie widzę, nie? Natomiast no, niektórzy wiedzą. Tymczasem, no jestem ciekawa, czy bylibyście takim e-bookiem zainteresowane, że to będzie cały tydzień, gdzie będziecie mieć śniadanie, obiad, kolację, trzy posiłki, bo to dalej w temacie postu przerywanego, na gdzieś około tysiąc sześćset kalorii. I jestem ciekawa, co Wy na to uważacie. Jak mi ktoś powie, że tysiąc sześćset kalorii to jest za mało dla większości osób, to ja Ci powiem, że jeżeli masz pracę biurową i jedynym Twoim wysiłkiem fizycznym jest bieganie za dziećmi czy sprzątanie w domu, to to nie jest za, za, za mało. Uwierz mi, że to nie jest za mało. Twój organizm nie potrzebuje aż tylu, o ile nie masz pracy fizycznej, tylko tak jak mówię, biurową albo jakąś taką delikatną, gdzie, gdzie załóżmy stoisz, ale nie jest to y, kucie asfaltu, y, czy praca na wysokościach budowlana, czy coś takiego, no to luźno, nie? Luźno. Dobrze, kończymy to, idę robić dalej, ponieważ komu w drogę, temu trampki, zrobię sobie coś do jedzenia i przede wszystkim zacznę spakować. Nie cierpię spakować, no ale muszę to zrobić i jeszcze muszę poprasować, więc super ten dzień będzie. Najlepsze jest to, że dzisiaj zaliczyłam ostatnie, ostatni temat studiów, więc przede mną sesja. Super, bardzo się cieszę, że zaliczyłam. Nie cieszę się, przede mną sesja. Ja pierdzielę. Człowiek żył sobie spokojnie, a potem stwierdził, że sobie będzie studiować. No i świetnie, świetnie, <laughs> świetnie. Wrócę, to będę, będę zdawać. No, to tak to wygląda. Co tam u Was? Dajcie znać w komentarzu. Bardzo chętnie poczytam i popiszę z Wami. Wpadajcie na stronę, przypominam o ostatnim dniu promocji e-booka. Hej!